Sejfy kropka pe el. Jesteśmy bezpieczni.
Piotr Kacprzak, mistrzem Babilonu. Piotrek, no świetny występ, chyba nie było momentów zagrożenia dzisiaj.
No tak, naprawdę byłem świetnie przygotowany. Cały czas powtarzaliśmy, wchodzisz jako mistrz, wychodzisz jako mistrz. No, mógłbym mieć, nie wiem, jakieś zastrzeżenia, co... No, nawet nie wiem do czego tak naprawdę. No naprawdę przepracowany okres. Chociaż były małe tam, że tak powiem, małe rzeczy się wydarzyły, które nie powinny się wydarzyć, ale miesiąc przed yy, przygotowania pociągnąłem dalej, pociągnąłem po prostu w innym klubie. Wyjechałem też yy, trochę do Poznania, trochę tam na obozy grapplingowe. No i dzisiaj, dzisiaj były efekty.
W pierwszej rundzie trafiłeś tą wątrobę, to był pierwszy raz. Jak było blisko, żeby wtedy skończyć?
No tu pokazane, że tu cały czas trzeba pracować, trzeba pracować yy, yy, nad tym doświadczeniem, bo tu właśnie zabrakło chłodnej głowy. Zamiast podejść, wyjść, yy, podejść yy, prostym. Nie mogę się skupić. <laughs> Wyjść, podejść prostym, to mój szwagier świr.
Ach ci fani.
<laughs> Wyjść prostym, to wyszedłem latającym kolanem i było tak, że się znalazłem na chwilę na ziemi, ale naprawdę tam stoi chłopak, z którym, ich dwóch w sumie, chłopak siedemnaście dziewiętnaście lat, od dzieciaka kręcimy się w parterze, kręcimy się po te nogi, kręcimy się po plecy, pracujemy jak naprawdę najlepsi na świecie. No i wiedziałem, co od razu robić z pleców, że to był taki element, na którym pracowaliśmy, bo wiedziałem, że nie mogę dawać się, mogę dawać się chwilę klinczować pod siatką, mogę w stójce sobie robić przestoje, ale nie mogę sobie zrobić przestoi na plecach, bo to zawsze wynikało z moich walk, tam zawsze były te błędy, że siedziałem na tych plecach i cały czas szukam jakiegoś poddania, nie? Trzeba cały czas kręcić, kręcić. I, i to wyszło.
Tak sobie myślę, że to jest jedna z takich historii, dla których kochamy ten sport, bo nie, no pomijmy to, że, że trzy lata temu y, zaczynałeś tutaj, otwierałeś tą kartę, dzisiaj wychodzisz jako mistrz Babilonu. Natomiast ja sobie przypominam, jak rozmawialiśmy tutaj na K S W sześćdziesiąt osiem, mniej więcej w tym samym miejscu i mówiłeś wtedy, że wracasz do Babilonu, chcesz zdobyć ten pas po Danielu Rutkowskim, no i proszę, no i, i mamy to.
No dokładnie, to wtedy rozmawialiśmy, trzy miesiące minęły, jestem tu, pięć lat minęło, tak jak mówiłem, i też jestem tutaj. I no to jest tylko, też nad mentalem pracuję z moim, znaczy mentalem, takim i z moją psycholog, i z moim, tak nam można powiedzieć, też psychologiem trochę, trenerem od przygotowania siłowo-motorycznego, Mateuszem Kubicą, bo tak naprawdę tam cały czas się przewijają te elementy, małą łyżeczką, pomału, krok po kroku, zobacz, gdzie byliśmy, gdzie jesteśmy i tak cały czas, cały czas zaczynasz od tego, budujesz, budujesz, budujesz. No i takie właśnie momenty, jak powiedziałeś, tylko pokazują, że warto to robić, warto się starać, warto przechodzić te naprawdę bardzo złe momenty do tych najpiękniejszych i taki jest dzisiaj. No naprawdę czuję się cudownie.
Jakieś szczególne miejsce znajdziesz w domu na ten pas?
Yy, Na pewno się coś znajdzie. Wiesz, no, prawda jest taka, że to jest tylko pas, a rywale będą cały czas, cały czas ktoś będzie, ja już tutaj jestem, ale ktoś cały czas będzie do mnie przychodził, już tu tak naprawdę mamy rywala dla mnie, Krzysiu Mędlejewski już tu czeka i to jest następna przeszkoda, to jest następny rywal, pas to pas, ale rywal przychodzi ze swoim stylem, rywal przychodzi głodny i też będzie chciał zostać mistrzem, więc ja muszę być gotowy na rywala, a pas to gdzieś się powiesi.
Nad kominkiem.
A nie, nie mam kominka. <laughs>
No właśnie rozmawialiśmy w czwartek po ważeniu, ty nie chciałeś wybiegać w przyszłość, no ale teraz już chyba możemy troszeczkę, więc no, czeka ciebie ta obrona, już, już znasz swojego rywala, więc pytanie, jak, jak ty widzisz tą walkę i co dalej?
No, ostatnio rozmawiałem z kolegą, wracaliśmy samochodem i właśnie była ta gala trzeciego i on się spytał, no dobra, no ale jakbyś miał wybierać, to kogo byś wolał? Huberta trzecią walkę, czy właśnie Krzyśka? Kto by ci bardziej ten? Mówię, kurwa, stylowo to Krzysiek mi bardziej pasował, po prostu myślę, że to będzie naprawdę, naprawdę trudna walka dla mnie i duże wyzwanie, ale ja uważam, że jestem dużo, dużo dla niego, nie, może nie, że lepszym, ale jakby mam dużo w tych płaszczyznach, gdzie on przeważa nad swoimi rywalami, ja też jestem naprawdę, nie jestem tam jakiś bierny i myślę, że jak będzie chciał iść ze mną w grappling, będzie chciał się otworzyć, to ja potrafię naprawdę też wyczarować dużo.
Pytanie, jak ty oceniasz w ogóle występ Damiana, bo miałem wrażenie, że nie miał troszeczkę pomysłu na tą walkę i, i no cały czas nie mógł skrócić tego dystansu, gdzieś ta twoja przewaga fizycznych zasięgów tutaj zrobiła robotę, no ale właściwie można by powiedzieć, że w każdej płaszczyźnie dominowałeś.
Wydaje mi się, że Damian miał plan, że po prostu dwie rundy bardzo zrobi powoli, może, może nawet miał w głowie, że je może przegrać, ale od trzeciej ruszy. Tak mi się wydawało, że od trzeciej rundy chce, będzie chciał ruszyć, tak planowaliśmy. No nie będę ukrywał, że to, to był trochę błąd jego, że on w tej stójce był taki bierny trochę, nie? Jakby bardziej szedł do przodu, właśnie skakiwał z tymi, to by mi więcej problemów robił, próbował mnie by zamykać. Na to się mocno też przygotowałem, że będzie mnie zamykał na siatce, tam będzie chciał mnie zamęczać, zamęczać i przez to pięć rund. Ale naprawdę z ręką na sercu mogę powiedzieć, że miałbym, miałbym na pewno tlen na to pięć rund, bo czułem po sobie, że jakby trzeba było, to bym na pewno pięć rund zrobił dzisiaj.
Słyszałeś, co w trakcie walki krzyczał do ciebie twój narożnik?
Słyszałem wszystko, nawet im tam raz powiedziałem w drugiej rundzie, że żeby tyle nie gadali, bo wszystkich ich słuchać naraz. Jeden, drugi niech mówi, ale nie pięciu naraz. Ale słyszałem, no te podpowiedzi były. Yy, bardzo mi się podobało właśnie to, że cały czas mnie uspokajali, bo no ja już byłem trochę tu w gorącej wodzie kąpany, dwie walki przed, już mówię, czemu nie teraz, czemu nie teraz, byłem już naprawdę już dobrze dogrzany, już mocno zmotywowany, żeby tam wyjść. Potem był trochę ten przestój, trochę, trochę, że tak powiem, yy, zrobiłem się suchy, ale zaraz znowu zrobiliśmy mały, małe tam pięć dziesięć minut przepalania, troszeczkę zapasów, no i wyszedłem do tej walki i naprawdę świetne podpowiedzi z ich strony, żeby uspokoić. Mamy dwadzieścia pięć minut walki.
Ja znowu wybiegnę trochę w przyszłość, ale ty już ten debiut w K S W masz za sobą. Czy po zdobyciu tego pasa gdzieś tam już, już myślisz o tym?
No, tak jak rozmawialiśmy, nie? Ja mam kontrakt w Babilonie, będę, no nie będę ukrywał, że jeżeli wszystko będzie, wszystko szło z moi, zgodnie z moim planem, głowa będzie tak, jak jest, nastawiona cały czas, ja będę pracował mocno, systematycznie, to na pewno będę wygrywał te walki i będę mistrzem jak najdłużej, a gdzie mnie nogi poniosą, to już, to już wiesz. Jest dużo też fajnych innych organizacji, nie tylko K S W, można gdzieś powyjeżdżać po świecie, coś pomarzyć, ale no zobaczymy.
No, bo wiadomo, że, że kontrakt jest kontraktem, no ale jednak trzeba przyznać, że tych transferów z Babilonu do K S W w ostatnim czasie zwłaszcza mamy dość dużo, no więc pytanie, czy, czy w ogóle jakby się pojawiła taka propozycja, no to co? No to bronisz pasa, czy, czy, czy od razu do K S W?
No jeżeli była propozycja na przykład jakiegoś rewanżu tam z rywalem sześćdziesiąt sześć, z którym już przegrywałem, to myślę, że no skusiło mnie to, nie?
A są tacy.
A, a są tacy, jest dwóch właśnie, dwóch naprawdę świetnych, yy, tak samo Adam, yy, tak samo i Dawid, yy, no ale zobaczymy, no zobaczymy, tak jak rozmawiamy, mamy chyba już rywala na obronę.
<laughs>
Niektórzy mówią, że trudniej się broni niż zdobywa, ale ja uważam, że walka to walka, rywal to rywal, pas tutaj nie walczy, tylko my walczymy.
No to właśnie to stresik przed tym, przed tym podejściem do, do zdobycia pasa był? Znaczy pytanie, czy był większy niż, niż przy wejściu do normalnej walki, czy choćby w debiucie w K S W?
Był większy w K S W, to mogę powiedzieć od razu otwarcie, bo trochę jest inaczej. No w K S W tutaj stoimy sobie w takim gronie paru osób, tu chyba nie wiem, czy było dużo więcej mediów, a w K S W jak byłem tutaj trzy miesiące temu, to tu się roiło po prostu od ludzi i to naprawdę robi wrażenie na kimś, kto to robi pierwszy raz, nie będę ukrywał. No i du-, dużo większy był stres na przykład, tym bardziej, że hala na K S W była wypełniona po brzegi, tutaj nie wiem, była, nie wiem, sześćdziesiąt procent z tego, co słyszałem ludzi, więc to jest trochę inaczej, chociaż moi kibice jak zawsze dopisali, ja jestem dumny z nich.
No właśnie, w czwartek mi powiedziałeś, że, że jesteś pewny, że kibice tutaj cię poniosą, no i faktycznie kibice od początku dawali radę przy tych wal- walkach radomskich, no ale przy twojej, no to już naprawdę był, był doping prawie jak na K S W.
No tak jak powiedziałem, no nie mogę powiedzieć innych słów, tylko jak, że kocham ich normalnie za to, co robią, bo wchodzi się do walki a, i, i słyszy się od pierwszej sekundy, jak się walczy, do ostatniej. Tak naprawdę w przerwach nawet się słyszy, jak się drą, drą i naprawdę to jest, nawet sobie nie wyobrażają, jakie to wielkie fale ponosi. Jestem w klatce i sobie, i sobie normalnie mnie to aż unosi.
Czyli mówisz, że to kibice dali ci największą motywację do zwyciężenia tego pojedynku?
Nie, no nie do końca. Kibice na, na pewno bardzo dużo pomogli. No ale bardzo dużo motywacji miałem już sobie od dawna, no już tak jak rozmawiamy, ja robię dla Babilonu yy, tak naprawdę swoją siódmą, dziewiątą, jedenastą, to była jedenasta walka, dwie semi-pro i dziewięć zawodowych, więc yy, no ja już dawno, tak jak rozmawiałem nawet tutaj z trenerem Leszkiem Kulikiem, po prostu zasłużyłem na tą walkę o pas i na to, w którym momencie jestem. Myślę, że to jest idealny moment na to, żeby zostać mistrzem. Pracowałem ciężko, tu byli ludzie, to już, to już tak jak powiedziałem, jak była kontuzja, jak było najgorzej, to jeździli ze mną tak naprawdę po całej Polsce, po lekarzach, już chcieli nas operować, ale mój fizjoterapeuta i mój sparring partner, od świetny, świetny grappler, Karol Wójcik powiedział wprost, nie operujemy, tylko robimy fizjoterapią dwa miesiące i wracają do treningów.
Czy ta zmiana trenera właśnie jakoś wpłynęła na te przygotowania? Miałeś jakiś moment, nie wiem, nie zawahania, ale jakiś powiedzmy, w którym bałeś się o te przygotowania przez tą zmianę?
No jasne, było kilka takich momentów, ale miałem też wśród ludzi obok siebie, którzy naprawdę, to było tak, że od początku byli i wiedzieli, co, jak ze mną rozmawiać i to, nie, to, to, to też się tak nie stało, że nagle mi coś odbiło, tylko to po prostu się przedłużało i po, musiałem podjąć taką decyzję, nie mogłem sobie pozwolić na jakieś przerwy. Yy, no i chyba tyle.
Wszedł tutaj przed chwilą twój menadżer i matchmaker, no to pytanie, kiedy to, kiedy to następne starcie, kiedy ta obrona mogę, może się wydarzyć?
No to jest proste. Artur, Padrek, Wuś dzwoni do Kacprzaka, mówi ma i mówi, mówi to i to, jesteś tu, jesteś, musisz być gotowy na tą datę, a ja robię przygotowania. To jest po prostu taki ojciec, który chce najlepiej na swoich zawodników i po prostu jak on do ciebie dzwoni i mówi, że chciałby, żebyś był gotowy, to po prostu musisz być gotowy, bo on sobie to, on sobie tego nie wymyśla, on sobie jakby nie robi tego dla siebie, tylko robi to dla nas i po prostu chcesz być zawodnikiem, chcesz być gdzieś tam dojść w życiu, mieć naprawdę świetne wspomnienia, to musisz zapierdzielać.
A za ile ty będziesz gotowy?
Tak jak mówiłem w klatce, wrzesień, październik, z tego co słyszałem też gala jakaś tam jest szykowana na, na te daty, więc ja myślę, że teraz trochę odpoczynku zasłużonego i zasuwamy.
No to czekamy w takim razie na tą pierwszą obronę, no i życzę powodzenia.
No to tak, dziękuję bardzo oczywiście. I na koniec chciałbym jeszcze pozdrowić wszystkich, naprawdę wszystkich, którzy byli, którzy kibicowali, moich braci z zagranicy też, wyspy, <laughs> wy wiecie, moich trzech braci tam siedzi, moją całą rodzinkę, która tutaj była, wszystkich moich sparring partnerów, którzy naprawdę byli ze mną i będą do końca. Oczywiście. I co, moich sponsorów, którzy, no wszyscy tak naprawdę dzisiaj sponsorzy też byli, byli na żywo, bo tacy są, po prostu chcą, to, chcą te emocje przeżywać na żywo. A ja ze swojej strony mogę dodać tylko, że na pewno jedziemy dalej i nieraz jeszcze dam takie emocje jak dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Pas jest twój.
Tak jest, pas mój. Pozdrawiam.
Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.